Łukasz, zróbmy próbę mikrofonu. Powiedz raz, dwa, trzy, powiedz coś.
Dawaj. Raz, dwa, trzy.
Bo ciekaw jestem, jak zbiera dźwięk na takiej odległości.
A, dobra, no.
Ty na czerwone nie biegaj jeszcze z nogą sztywną, wiesz.
Nie, nie. Pomyliły mi się światła.
No, mam nadzieję. O, i teraz tutaj wsiadamy w metro?
Nie, tu musimy iść kawałek prosto. Wtedy tutaj do S-Bahna, tylko na dole jeszcze wejdę do sklepu, bo tam sobie ogarnąłem to, co miałem ogarnąć. No, jak chcesz sobie wejść, ja mam kanapkę jakąś w plecaku, ale no ja mam, no ja byłem już na kanapce i jedną sobie wziąłem na zaś, wiesz.
A jedzonko bierzemy jakieś? Nie. A ty masz kanapkę, tak? Posłuchaj, ja w Berlinie muszę po prostu mniej jeść, bo mi się wydaje, że ja cały dzień nic nie jem.
No.
Na koniec dnia brakuje mi 50 euro, rozumiesz?
O, tu stoi mój rower.
I wbijam na wagę za każdym pobytem.
Tu stoją moje rowery, wczoraj jeździłem. Ten różowy można jeździć, ten zielony zablokowany. Ale tym normalnie, patrz. Tu jest moje gniazdko, tam ładuję zawsze telefon w nocy.
Moje, moje, moje. Wszystko twoje. Tutaj ładujesz telefon?
No tutaj, tylko wieczorem jak odłączą tą maszynę, nie?
A rozumiem, czyli czekasz, aż oni odłączą maszynę i wtedy się podłączasz.
No na teraz mogę się podłączyć, ale się prują, nie? A rower, pa, normalnie możesz jeździć, pa.
A.
Wszystko działa.
Pokaż jeszcze raz, co ty tam...
No kurde, normalnie możesz, wszystko działa, możesz sobie wsiąść i pa, jeździć ile chcesz, bo blokada jest zerwana.
A, rozumiem.
A ten znów ma blokadę, tylko ja nie dam rady na rowerze, no co.
No tak. Ale to jest elektryk.
Ale on jest odłączony.
Czyli po prostu możesz wsiąść i sobie jechać.
Możesz wsiąść i sobie jeździć ile chcesz.
Rozumiem. Kubeczek, wszędzie kubeczki.
Hello.
Wszędzie kubeczki w Berlinie. Gałąź przemysłu niemiecka. Kubeczkowanie.
No tak, ale oni tak to przyzwyczaili, wiesz.
A gdzie ten Polak? Mówiłeś, że on tutaj pod tą eldeką siedzi?
Tak, ale spotkałem go jak tam byłeś z Patrykiem, to ten, bo on pije te wińska takie, tam za euro 50, chyba te 1,5 litra w kartonie.
Aha.
No i mówi, dostał rozwolnienie, mówi, że po prostu nie chce dzisiaj nic tam, na jutro się przygotuje, mówi, bo dziś dość, że go trzęsionkę miał, to jeszcze, wiesz, nie chce po prostu, żebyś zaczął coś tam nagrywać, a on będzie co chwilę w krzaki latał czy coś, wiesz.
No tak. Posłuchaj, w Hiszpanii, w Barcelonie bardzo dużo bezdomnych Polaków pije takie właśnie kartonowe wina i bardzo narzekają na zdrowie po nich.
No. I tam też nowy się pojawił, patrz jaki wigwan ma rozstawiony.
A rzeczywiście.
Czekaj.
A to Polak jest?
Danke, że... Nie, nie wiem, nawet nie sprawdzałem jeszcze kto to, ale...
Ty, chodź, bo nas autobus przejedzie.
Dobra, poczeka, co mu.
Ty, rzeczywiście namiot jest rozbity.
No, on tam śpi.
A nie wiesz, to Polak jest?
Nie, nie, nawet tam nie podbijałem, ale wiem, że jedna osoba śpi, wiesz.
Podejdziemy tam teraz, czy nie?
Czekaj, muszę sobie wziąć tu. 25 centów.
No oczywiście.
<laughs>
Fura siana. I w drugim ręku 25 centów.
No już na piwko będzie w razie czego, wiesz.
Mówię, pieniądze, które się nigdy nie kończą. O, a tam jest rzeczywiście namiot.
Bezdomnej osoby na szlos. Podejdziemy tam, Łukasz?
Możemy podejść, zobaczyć kawałek, no.
Zapukamy, zobaczymy.
On tutaj od tygodnia gdzieś się rozbił sobie, nie wiem, kto to nawet jest, wiesz.
To jest dla mnie, wiesz, jako przybysza z Polski, no po prostu dziwne, tak? Byłem teraz w Paryżu kilka dni temu, to po centrum Pompidou ze 3 takie namioty są rozbite.
No, no. No tutaj jakbyś się rozłożył, tylko tej bramy nie zastawiał, to tu nikt nic nie powie. Bo tu takie miejsce, o, że sepa. Pyknie, tu nikt nie łazi, przywiązany ma namiot do tego, zobacz, sznurkami, żeby mu nie zwiało i...
A nie wiesz, jakiej to narodowości.
Nie wiem, nawet tam
No nie będę tam jakoś przeszkadzał, bo...
nie wiadomo, kto to jest. Wiem, że biały, ale nie wiem, czy Polak, czy Ukrainiec, czy Rusek, no nie wiem, jeszcze nie sprawdzałem tego, bo ja to nie szukam tak znajomości, wiesz, bo ja nie chcę mieć znów kogoś do utrzymywania.
A no właśnie.
Dlatego wiesz.
Bo to się na tym potem kończy taka znajomość, że załatw to, załatw tamto.
No tak, siema, siema, nie mam tego, nie mam tego, a wiedzą, że ja mam taki charakter, że się podzielę i wiesz.
Jak inni Tak. A jak inni to zwietrzą, że ty nie dość, że organizujesz dużo rzeczy, to jeszcze się chętnie dzielisz, to najlepszy kumpel, nie?
No, a wtedy jak idziesz siedzieć, to nawet kartki na święta ci nie wyślę.
Będziesz. A no widzisz.
Tu.
Okej.
Stąd będziemy jechać, tylko ja tu do sklepu wejdę.
Dobra, jasne. To tu wchodzisz?
Tak.
To ja ci popilnuję.
Dobra, spokojnie, tego nie ukradnie, to nie Polska, że zabiorą ci piwo.
Okej.
<laughs> Hello.
O, to widzę, że konkretne zakupy.
Nie.
Widziałeś kogucika?
No, kogucik jest do...
Chodź, podejdziemy do kogucika.
Zaraz, tylko sobie to pokitram wszystko.
Czy on jakoś coś robi, ten kogut? Czy nie wiem, można się na nim pobujać, albo czy on na kółkach nie stoi przypadkiem?
Pieje. Można na niego usiąść nawet. Bo oni go kitrają na noc, nie?
Co robią?
No kitrają go do sklepu na noc, wiesz?
Mi się wydaje, że on na kółkach stoi.
No on stoi dlatego na tym wózku, bo oni go wstawiają na noc tam.
O, zobacz, bo ten kogut jest w logo tej firmy.
No bo to jest, tu możesz chickena zjeść, nie wiesz?
Himes. Chicken House. Ach, Chicken House.
No.
I dlatego mamy tutaj kogucika.
A, ty, musimy iść tam, kurde.
No ale kogucika chciałem zobaczyć.
Aha, to dobra.
I on rzeczywiście jest na kółkach, zobacz.
Pa, jakie papieroski fajne. <laughs>
No trucizna, jak wszystkie.
Nie, bo ja tylko do tego, wiesz.
No.
Dużo tabaki nie potrzebuję akurat ja.
Smacznego, koguciku.
<laughs>
Rathaus Steglitz to jest ostatnia stacja metra. I to jest metro U... Pamiętasz?
Tutaj diabeł mówi dobranoc. <laughs> Ostatnia stacja, patrz, Trabant.
Ach, tu mamy... No wiem, znam to miejsce przecież bardzo dobrze.
Trabancik.
Ja tu z Irokezem byłem, wiesz, wiele razy.
A, spokojnie.
Tylko nie pamiętam, jaki to numer metra tutaj jedzie.
Jedziemy w U9.
A no właśnie. Tu masz windę dla siebie.
No, to nie będę chodził po schodach.
S1 jest napisane.
No, S1 musimy jechać na Łęzy.
Ty zawsze korzystasz z windy?
No przeważnie, a po co mam łazić po schodach się męczyć?
Nie. Oczywiście.
Przecież po to wymyślili windy, nie?
To prawda.
No kurde.
3 minuty.
No. Tam będę mieszkał, jak dobrze pójdzie.
Poczekamy chwilkę. Ja nie wiem, czy ja sobie nie kupię kawkę w międzyczasie.
No to jak chcesz, ja tu poczekam, tylko weź to ten, a ja tu będę stał, bo już się...
Dobra.
A mogę iść z tobą, windą tylko zjedziemy.
Nie, tu jest kawa, zobacz, na peronie.
Tak? A, no dobra, no to idziemy.
O, akurat mi się udało złapać wjazd metra. To właściwie pociąg jest, bo to jest S, czyli Schnellbahn. A tu moja kawka.
A to moje cygara.
A ona gorąca?
No.
Ło, to jeszcze fancik.
No, wpadł jeszcze, widziałeś? Na szybko.
No i dobrze.
A co?
A tu moja kawka. Gorąca taka, że nie mogę jej w rękach utrzymać, wiesz?
No.
Długo tym jedziemy?
Nie, parę stacji.
No i Berlin przez okno.
Parę stacji jesteśmy.
To taki wypadek motocyklowy właściwie naznaczył się na całe życie, nie?
No tak.
Zobacz, nawet jak jedziesz w metrze, to musisz jakoś tak sobie znaleźć, żeby
Nogę wyprostować, no.
miejsce na nogę było, nie?
A co zrobisz? Nic nie zrobisz. Musi tak być niestety na razie.
No możesz kolano zmienić jeszcze. Tylko to trzeba się, wiesz...
Zawsze sobie gdzieś takie miejsce znajdę, że sobie rozłożę tą nogę. Spróbuję do mojego brata zadzwonić. Poznałem brata bliźniaka właśnie przez ten internet.
Opowiadałeś, tak.
W Holandii mieszka, w Amsterdamie. Normalnie jak mój bliźniak, ci pokażę zdjęcie na razie, ale połączę się z nim, bo jest w pracy i muszę najpierw napisać, że ten. Ale ci pokażę go tak, jak mniej więcej wygląda.
I mogę to sfilmować, bo on się zgodził, tak?
Tak, możesz, bo jest zgoda, jest, no i po prostu, tylko ma trochę dłuższą brodę niż ja.
Dobrze.
Tak.
A, no tak. Bo ty jakbyś zdjął czapkę, to też by włosów na głowie nie było.
Nie, muszę się właśnie ofrygać, bo mam trochę zarosłem.
Aha.
Ale spokojnie, jest w porządku gość, nie? Przyjedzie za 2 tygodnie do mnie tutaj.
Czy to właśnie dlatego nosisz czapkę?
Ja ogólnie czapki teraz noszę, bo ja to łysieję szybko, wiesz?
Aha.
Tak zawsze się goliłem na łyso, nie? A teraz no co? Mam maszynkę, mam wszystko, ale nieraz czasu brak.
W każdym razie jak chodzisz w czapce, to nie wydaje się, że masz problem z włosami na głowie.
No nie, właśnie nie widać, nie? No.
A traktujesz to jako problem? Łysienie?
Kurde, chciałbym mieć włosy. Kiedyś miałem włosy, ale od tego takiego golenia się, wiesz, za murem na zero żyletką, no to tam niszczysz jakoś niby te cebulki, to wszystko i już tak nie chcą rosnąć wtedy, nie?
A, może dlatego. Aha.
A nie chcę zdejmować czapki, żebym wyglądał jak, wiesz, jakiś tu wyłysiały, tu siwy.
Ale można sobie przeszczepić teraz włosy.
No ja to nie przeszczepię włosów, wolę się ogolić na łyso, niż mam włosy przeszczepiać. No gadałem wczoraj z Patrykiem, mówi, pojadę z wami na to jezioro, ale nie wiem, nie, on ma trochę też swój świat, wiesz, dlatego Na spokojnie zrobimy sobie tam grilla kiedyś, ale chcę jechać ci pokazać po prostu trochę tak takiej zieleni, wiesz, czegoś, coś, jezioro, żeby też to jakoś wyglądało, a nie cały czas w tych betonach, wiesz, tym, dlatego...
Ale mnie to też dziwiło, że Patryk nie chciał pojechać z nami.
No a wczoraj gadał co innego, dziś gadał co innego, dlatego to jest cały Patryk, o.
Mi się wydawało, że on po tym pobycie w szpitalu jakoś, nie wiem, no coś się zmieniło w nim. Ale chyba jednak nie bardzo.
Gdzie tam się zmieniło w nim?
Ale wiesz co, fajny efekt filmowy dostrzegłem. Spróbuję to teraz zrobić, mianowicie robimy przybliżenie, a na przykład tor w przybliżeniu.
No.
I teraz jak gwałtownie oddalimy, to będzie takie wrażenie, jakby pociąg się zatrzymał przez sekundę. O! I dopiero rusza. Fajne to. Fajny efekt wyszedł. A powiedz mi, Łukasz, jeżeli chodzi o kontrolę przez kanarów biletów, to jak to się odbywa w twoim przypadku?
No. No co, przychodzą i co? I zależy, w jakim jestem stanie, nie? Jak trochę jestem upojony, to z nimi jadę od spodu i mnie każą wyjść, wiesz, a...
A spisują po drodze?
Nie. A z drugiej strony, jak tam na spokojnie z nimi, to nawet machną ręką i pójdą. Zależy, na kogo trafisz, tak jak czy na policjanta, czy na kogoś jeden machnie ręką, czy na ochroniarza w sklepie, a jeden zadzwoni na policję, wiesz. To wszystko zależy też.
A często się zdarzają kontrole w twoim przypadku?
Nie, tutaj w tą stronę także nie za bardzo.
Ile razy już miałeś taki przypał w metrze?
No, z 3 razy mnie wysadzili.
3 razy.
No, z 4 może nawet. Ostatnio jak wracałem tutaj stąd, to mnie tutaj zepsuł. A nie, a co z tego, że wyjdziesz zaraz, za parę minut masz następny pociąg, oni pojadą, ty jedziesz dalej.
A mandat jakiś dostałeś?
No.
No tak. No ale z drugiej strony jakoś muszą egzekwować to, że się bez biletu jedzie.
Jak ja chłopie jak byłem tutaj poprzednio, to przyjechałem do Irokeza, to wróciłem stąd na gapę do Polski i teraz praktycznie na gapę z Polski tu przyjechałem.
Ale miałeś zatrzymania po drodze, mandaty?
Byłem, mandat no kredytowy mi wypisali.
A.
Ale tam olewam to, no. Ja do Polski nie wracam.
No. To było w Polsce, tak? Czyli...
Znaczy w Polsce jeszcze przed granicą, no. Bo ja ogólnie się zamuliłem, bo ja pojechałem po kumpla do Warszawy, miał ze mną tu przyjechać. Zamuliliśmy, pomyliliśmy pociągi. Gdzieś znaleźliśmy się w Katowicach. <laughs> I tak kurwa przez pół Polski tutaj się i go wysadzili mi gdzieś tam w połowie drogi, nie? Bo nie miał dokumentów i nie mogli mu tego kredytowego wypisać, nie?
Tak nie wiem, czy się skoncentrować na rozmowie z tobą, bo mówisz ciekawe rzeczy, czy na tym wszystkim, co się dzieje za oknem, bo tu też się ciekawe rzeczy dzieją.
No, to fajnie jest.
Jedziemy przez Berlin, a wkoło jest sama zieleń.
Dopiero się zacznie zaraz zieleń, kurde.
Tam jest pięknie.
Jak przez las zupełnie, a to jest Berlin cały czas.
Tylko trochę tam, ten park trochę jest tak w remoncie tam, ale idzie przejść, bo chciałem ci pokazać ławkę, na której tam spałem, betonowa z takim posągiem.
Aha.
Bo kiedyś tam pojechałem, też się opiłem, mówię, to już mówię tam se kimnę, nie? Nockę.
W ogóle cieszę się, że mnie wyciągasz poza ten szos, bo ja po prostu mam duszę podróżnika, uwielbiam, wiesz.
Ja też. Ja to uwielbiam w pociągach, tylko jak trochę mocno jestem już, wiesz, zapalę i popiję, to mi się szybko usypia, bo mnie ten taki o hałas, to tego pociągu, o takie działeczki właśnie.
O, to już konkret jest.
No mówię.
Tu by się można było zaszyć na lata całe.
No na lato, na zimę, chłop.
Nie na lato, tylko na lata, powiedziałem.
Na lata, no.
Na całe lata. Możesz do Berlina przyjechać i mieszkać sobie na działce. Jak dobrą chatkę wyczaisz.
No pewnie, że tak.
Bo to tam właściciele pewnie do bardzo wielu nie przychodzą, albo nawet nie mają właścicieli.
Ja ci powiem, wiesz, jak niektórzy mają, ale po prostu niektórzy mają, wiesz, to co, ma to stać puste, no to woli wynająć na przykład. Ja w Anglii miałem kolegę, co wynajmował barkę. Tak samo tutaj poznałem Polaków, co po prostu mają barkę od Niemca i tylko mają o nią dbać, sprzątają, bo go tutaj nie ma. I żeby nikt tam, wiesz, i oni sobie mieszkają za taką pomoc, że posprzątają, tam dbają o nią, wiesz, to i za to mogą sobie mieszkać na wodzie i...
To takie życie na patencie, prawda? A z czego mają hajs?
No on tam jest łupie, łupie, a ona dba o barkę, nie? Bo on tam parka tylko mieszka w dwóch.
Łupie, łupie, czyli zawód Robin Hood.
No tam może do Robin Hooda nie za bardzo, ale tam...
Ale w tych klimatach.
No tam. Robin Hood to łuku tylko mu brak.
Rozumiem. To jest wiele osób, które tak żyją.
No kurde, to co chłopie, wiesz jak tu ludzie żyją. Tu idzie chłop w garniturze i butelki zbiera i idzie do sklepu sprzedaje. No to...
O, zobacz jaka korzyść z podróżowania S-Bahnem. Kawka wypita.
No tak.
Berlin Schlachtensee. O, widzisz? Właśnie cieszę się, że ty też lubisz tak się szwendać, dlatego że szukałem partnera do Poczdamu. Może jutro pojedziemy do Poczdamu.
Kur... Możemy, no.
No rzut beretem jest Poczdam.
Nie ma problemu.
Chciałbyś zobaczyć to miasto?
No kurde, ja nie byłem nigdy tam jeszcze. A i tak nie mam co robić, tylko wiesz, się umówimy jutro na jakąś tam ranną, dokładną godzinę, żebym, wiesz, był, bo...
Ja z Patrykiem od 9 działam, więc jak będziesz o godzinie 12, to będzie...
No spokojnie, ja to już będę szybciej, bo ja nie wiem jak dzisiaj tam gdzie wyląduję, ale... Na pewno jak się umówimy, to ja jestem taki, że ja zawsze z zegarkiem w ręku wszystko robię, bo u mnie punktualność to podstawa.
Wiem.
Jak się umawiam z komuś na pół do 12, czy tam na pierwszą, to jestem. Nawet szybciej wolę poczekać, niż się spóźnić.
A czy zauważyłeś, że przy mnie przestałeś przeklinać? Ni stąd, ni zowąd?
No tak.
<laughs> Można? A widzisz.
Można, kurde, wszystko można. Zadzwonię do mojego brata, zobaczę, że się odbierze.
Dawaj.
Siema, bo ja tutaj nagrywam, jadę na Łęzi, wiesz co chodzi?
Aha, będziesz nagrywać?
No i mówię, pokażę mojego brata bliźniaka, wiesz?
<laughs> Pozdrowienia z Amsterdamu. <laughs>
Pozdrawiamy Amsterdam, no rzeczywiście podobni.
No, to jest mój brat bliźniak. <laughs> No. Dobra, pracuj sobie tam, bo masz 20% baterii, to później się dzwonimy jak coś.
Trzymaj się.
No. No, siema, pozdro. Nie jaraj za dużo. Nara. <laughs>
Ale zobacz, jak nasz naród jest rozrzucony po świecie.
Ale widziałeś jaki podobny?
Tak.
A nikt mi nie powie, że nikt nie ma swojego sobowtóra.
Zobacz, ty w Berlinie, ja w Warszawie, on w Amsterdamie.
No. Nikt mi nie powie, że nie mam swojego sobowtóra, no bo jak identyczny, podobny jest strasznie, nie?
Jak w ogóle oceniasz popularność po tych filmach? Wydaje się, że jest bardzo duża, nie?
Ci powiem, no co, dużo ludzi poznałem przez to w porządku, nie? Przyjeżdżają, coś tam, wiesz, zawsze jedni przymelanżować, jedni jakąś tam pomoc, coś oferują, coś tam, no. Dużo ludzi patrzy na to, dlatego ja też teraz, od czasu jak teraz mam ten telefon, to za dużo w tym siedzę i mnie wyzywają, że za mocno się w to już wkręciłem, bo tylko nie chcę już nawet u kogoś siedzę w domu na imprezie, to tylko patrzę w telewizorze na ten, no <laughs> i oni...
Sam siebie oglądasz. Posłuchaj, a powiedz mi, bo coś wspominałeś o kobietach swoich, że one to też oglądały.
No. No tam oni oglądają, ja przez tą moją byłą to ja oglądałem na bieżąco to, nie?
Ale mówię, że ciebie ogląda teraz on.
No teraz na pewno oglądam, no co?
Ale coś mówiła chyba.
No już mojej matce się wysprzęgliła, że ten, matka nie wiedziała i teraz już mi tam strzela trochę, ale dobrze jest. Przejdzie jej. A co ja mam robić? Jeszcze mówi na starość, mówi w telewizji, mówi, będę cię oglądał. Ja mówię, dobra, mówię.
Jaka ty starość.
Przynajmniej wiesz, mówię, że jakoś funkcjonuje, nie?
A czy ty wiesz o tym, że jesteś równolatkiem Patryka?
No nie wiem, on ma tyle samo lat co ja?
On 8,2, tak. A jesteście starsi o 2 lata od Irokeza, bo irokez jest 8,4.
No, no. No
Ja się dzisiaj widziałem z Irokezem i nic nie mów, nic nie mów, bo umowa jest taka, że nic nie mówimy, ale ja tylko powiem tyle, że mi się z nim bardzo miło gadało.
no fajnie.
Także wiesz.
Ja tam...
Życzę mu jak najlepiej, żeby mu się jak najlepiej w życiu ułożyło i tyle.
Niech mu się układa. Na moje, no, może jeździć Ferrari i ja nie będę płakał z tego powodu.
No, żebyś się nie zdziwił.
Nie.
Żebyś się nie zdziwił.
Mi nigdy gór nie skacze.
Może być za niska półka? <laughs> Może być za niska półka Ferrari?
Co ty, za nic, on jest na niskiej półce, pamiętaj. Ma przykazane z góry, że ma mijać szerokim łukiem. A ja mam przykazane z góry, że nie mam w ogóle się do niego odzywać. I tak ma zostać.
O. Zobacz, jaki fajny klimat, widziałeś?
No.
Taka stacja S-Bahnu w starym stylu. Nie wiem, czy to zdążyłem to nagrać, czy nie. Ale klimat miała, taki z początku XX wieku.
No to już takie starsze te stacje są, wiesz, trochę, nie?
Popatrz, i ci graficiarze nawet tutaj zawędrowali, zobacz.
No a jak? A wszędzie są.
Tunel w środku jest pomalowany graffiti, widzisz?
Ale jeszcze się nikt tutaj nie rozstawił.
O, zobacz.
W takim tunelu?
Proszę, nawet fajne niektóre. O, zobacz, znowu działki pomiędzy drzewami, takimi krzewami.
No tutaj są.
Bardzo dużo domków takich letniskowych.
No, no.
I ja jestem pewien, że wiele z nich jest opuszczonych, wiesz?
Tam nie chodzi o opuszczone, jak już wiesz, coś robić, to robić to legalnie, po co problemy jakieś, bo te 700, kurde, na przykład tam euro, jak to wypali, to nie jest powód, żeby sobie problemy robić, wiesz.
To też prawda. A też jakiś plac zabaw widzę jest. Ależ oczywiście.
To w rok to ustukasz, ja to w miesiąc bym przy dobrych wiatrach ustukał.
Nie, no to jest w ogóle, wiesz, keine Geld, jak to mówią Niemcy.
No tak. W miesiąc bym to ustukał na upartego, jakbym potrzebował.
Tylko tyle, że to jest pewne oddalenie od miasta.
Ale to co, no to wsiadasz teraz w pociąg, jedziesz tam, tam se robisz swoje, cyk, cyk i zobacz, ty na przykład taką działeczkę bierzesz i zobacz, elegancko.
No. I domki są, drzwi normalnie widzisz, okna.
No tak, jakiś grillek, jakieś coś, wiesz, i to...
Bardzo dużo takich miejsc jest tutaj, widzę. Ale też są inne chaty opuszczone. Zobacz, takie zabudowania jakieś kolejowe.
No tam statek nawet stoi, patrz, w statku można mieszkać.
To jest łódź raczej niż statek.
<laughs> No to jest tak, łódźka czy statek.
Ale okej, rozumiem. Ale tutaj masz też opuszczone budynki kolejowe, także gdyby ktoś chciał, to bez problemu.
Mi się wydaje, że kolej tego pilnuje, wiesz.
Może i tak, natomiast wiesz co, wydaje mi się, że problemem głównym tych ludzi wszystkich na ulicy to jest uzależnienie, wiesz?
No tak, dobra, muszę to pokitrać, bo tu
Gdyby nie to, to no bez problemu by się ogarnęli tutaj ze wszystkim.
będziemy wysiadać.
O, a no właśnie, nie wyczaiłem, to jest to Wannsee, bo to gotykiem tam było zapisane.
No, no, takie
Ty zobacz, jakie to są piękne gotyckie litery.
to jest stare takie niemieckie, nie?
Wannsee, widzisz?
O, wziąłeś?
Berlin, Wannsee.
Patrz, zobacz. Jeszcze, czekaj.
Jesteśmy na miejscu. O, i fancik znowu, popatrz. Popatrz. Do pracy nie trzeba chodzić.
No po co?
Widzisz? To w sumie tutaj Euraka żeśmy wyhaczyli, znaczy ty wyhaczyłeś.
Dobra, wysiadamy. A on i tak dalej nie pojedzie, spokojnie.
Wysiadamy. Robimy rząd. O, ostatnia stacja.
Tak.
Pusty wagon, wysiadamy. Zug endet hier. Tu kończy swój bieg ten pociąg. Czyli to jest ostatnia stacja. Czyli to są obrzeża Berlina. O, jedziemy sobie w dół i jest tłok w tej windzie. Dlatego jestem odwrócony tyłem, żeby nie filmować pasażerów windy. Już zjechaliśmy. I coś jeszcze powiedziałeś, Łukasz, że wali.
No, że wali szczochem, kurwa.
No wali, wali. To akurat fakt.
No, strzelają wszędzie. Tu idziemy do góry.
Ty po to żeśmy zjechali, żeby do góry iść?
No bo tu inaczej byś nie...
Znaczy ja nie mam problemu, ja mogę nawet wbiec tam, ale chodzi o ciebie, no.
Ale nie, tam byś nie przeszedł górą. Nie, tam byś nie przeszedł górą.
A, rozumiem. Czyli trzeba zjechać na dół, żeby wejść do góry, rozumiem.
Trzeba na dół i tu. Tak, bo to tam nie zejdziesz po tym.
Ale to też jest stacja w takim starym stylu, zobacz.
No.
Ausgang. O, i to jest ten akwen.
No, no.
Wannsee, jak rozumiem, bo też taka nazwa jest na burcie tego statku. Wannsee. Akurat część litery jest zasłonięta jakimś takim pachołkiem wielkim. Ale tutaj rzeczywiście można sobie wycieczkę taką fajną jakąś zapodać. To co, popłyniemy stateczkiem?
No możemy popłynąć stateczkiem, no co?
No.
To jest taki tramwaj wodny, wiesz, on tutaj pływa tam.
Ja bardzo chętnie, powiem ci.
No kurde, co?
Przepiękne to jest miejsce. Bardzo zielono wkoło. Trochę mi przeszkadza ten płot taki byle jaki.
No bo tutaj ten, oni tu w remoncie, wiesz, tu robią ten cały deptak, to wszystko, wiesz.
No tak, wszystko jest remontowane. Mówię, Berlin to jest największy plac budowy w Europie. Jeszcze jakieś hałasy.
Przyczepą wali. <laughs>
No, żeby piach zrzucić.
No. Jak?
Nie wpadnij, bo ci drugą nogę, wiesz, usztywni. To dopiero byś chodził. Przepraszam, nie powinienem się śmiać. To nerwowe takie.
To może wtedy ją naprawią.
Wtedy byś musiał mieć dwa sztuczne kolana.
No na ich koszt, bo on mnie przejechał, nie ja, nie?
No, wiesz. A tutaj właśnie pomidorek łapał rybki, tak?
No. Znaczy on tam ma jeszcze swoją miejscówkę, ale tutaj też byliśmy.
Mam nadzieję, że on się nie będzie gniewał za tę ksywkę, bo też nie chcę.
A tam niech on tam mi lata i powiewa on, kurde. Co on może zrobić? To jest
Powiedz mi szczerze, wyście się pokłócili jakoś?
ogólnie powiedziałem, co o tym wszystkim dalej myślę i tyle.
Odbiłeś, bo...
Co jest, dziewczynki?
Ty! Ty! Łukasz!
<laughs> Jak macha ogonkiem.
Ty! Oprukała nas.
No.
Widziałeś? Kupę na nas zrobiła.
<laughs> Nie, kupy nie zrobiła.
Jak nie? No przecież widziałem, no.
No niech tam sobie...
Nie będę robił zbliżenia. Łukasz, bardzo ci dziękuję za miły spacer.
No, dam im kanapki kawałek. No, w porządku. Na razie.